Roku powstało Centralne Biuro Antykorupcyjne i postanowiłem wtedy wstąpić do tego biura, aby również jako funkcjonariusz pod przykryciem walczyć z tą przestępczością najbardziej ciężką dla państwa i dla obywateli, jaką jest korupcja. O sprawach, w których uczestniczyłem, państwo na pewno dużo słyszeli przez media, które tak naprawdę w większości donosiły na ten temat nieprawdę i podawały fakty, które dalece mijają się z rzeczywistością. Ja myślę, że Państwo na pewno będziecie mieli kilka pytań w związku z tymi sprawami, w których uczestniczyłem w Centralnym Biurze Antykorupcyjnym. Na pewno na większość z nich Państwu odpowiem, natomiast obowiązuje mnie tajemnica państwowa i nie na wszystkie pytania będę mógł odpowiedzieć, chociażbym chciał, ale nie chciałbym się narazić na zarzuty karne i stanąć w jednym szeregu z osobami, które dzięki mojej pracy odbywają kary pozbawienia wolności czy usłyszały zarzuty karne. Cóż mógłbym powiedzieć jeszcze tytułem wstępu? Bardzo chciałbym podziękować panu posłowi za to zaproszenie i umożliwienie spotkania się z państwem. Proszę państwa, nigdy nie byłem politykiem i tak naprawdę zaczynam swoją karierę polityczną. Postanowiłem kandydować z list Prawa Sprawiedliwości do Sejmu, dlatego że z tymi ludźmi wcześniej nie miałem kontaktu, ale są mi najbliżsi sercu. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że jako funkcjonariusz CBA pod przykryciem dużo czasu spędziłem w środowisku Platformy Obywatelskiej, chociażby przy sprawie pani posłanki Beaty Sawickiej i działki na Helu. I wtedy miałem tak naprawdę możliwość dostrzeżenia, czym ci ludzie się kierują, jak leży im bezpieczeństwo naszego państwa i tak naprawdę jak traktują obywateli naszej ojczyzny. Mogę to skomentować tylko w jeden sposób. Dziwię się, że ludzie w ogóle na nich głosują i ich wybierają. Po prostu te osoby są ukierunkowane tylko i wyłącznie na swój własny, partykularny interes i na zaspokajanie swojego portfela. W mojej ocenie parlamentarzyści, którzy reprezentują wyborców w Sejmie, ale również i w okręgach, z których pochodzą, powinni reprezentować obywateli. Te osoby skoncentrowały się tylko i wyłącznie na własnych interesach. Ja myślę, że to spotkanie byłoby bardziej żywe i dynamiczne, kiedy będę mógł odpowiadać na Państwa pytania i wtedy myślę, że ciekawość Państwa będę mógł w jakiś sposób zaspokoić. Także gorąco zapraszam do zadawania pytań i wtedy to spotkanie będzie bardziej dynamiczne.